Siema. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się plotkami transferowymi, jakie miały miejsce, czy to podczas tego okienka, z jakimiś takimi plotkami, które mogą mieć miejsce podczas okienka letniego i ogólnie różne tego typu rzeczy się zajmiemy dzisiaj. <clears throat> Specjalnie na dzisiejszy film zrobiłem sobie <clears throat> taką kolekcję na Instagramie pod tytułem Plotki. Mam tutaj 9 różnych postów z różnymi plotkami, jakie występowały w piłce. Dwóch chyba mało użyjemy, ale pozostałe to są dobre plotki. Dwóch nie użyjemy z powodu tego, że jeden to jest, znaczy no, jednego użyjemy, bo jest <clears throat> ale krótki, opisuje mi też jakieś tam transfery. Jednego nie użyjemy, bo zapędziłem się, ponieważ Transfermarkt na Instagramie zrobił post o failach piłkarskich i tu wziąłem Barcelonę, tu jest Neymar, Martinez, Willian i Marco Verratti. A jeszcze jest Asensio. Asensio jak jeszcze grał w Mallorce, więc tego nie użyjemy, użyjemy pozostałych. Ale jest coś do robienia, jest coś do robienia zdecydowanie. Więc zacznijmy od pierwszego. Luis Suarez do Aston Villa to była taka plotka, która mówiła, że Steven Gerrard chciał swojego <coughs> kolegę z Liverpoolu u siebie w klubie. Czy by to wyszło? No wiadomo, że nie. Luis został jeszcze w Atletico, ale myślę, że po sezonie odejdzie, ale nie odejdzie do Aston Villa, tylko odejdzie do Ameryki. Strzelam, że północnej, do MLS-u odejdzie, ponieważ nie widzę go jakby w lidze brazylijskiej czy gdzieś indziej, chociaż może różne rzeczy się zdarzały w piłce nożnej, ale <clears throat> Luis Suarez w Aston Villa nie leży mi kompletnie jakoś ten transfer, po prostu Suarez mi nie pasuje do Premier League w tym momencie. Diego Carlos. To było duże zamieszanie z nim odnośnie transferu do Newcastle. I co? I tam była jakaś taka fala krytyki, że może Sevilla jest jedynym klubem, który w tym sezonie może zagrozić <clears throat> Realowi w zdobyciu mistrzostwa. On woli iść się bawić o utrzymanie w Newcastle. On oficjalnie został, ale strzelam, że latem, jeżeli sroki się utrzymają, będzie takie podtrzymanie tego transferu i może nawet to dojść do skutku. Już jestem. Lecimy dalej. Mamy tutaj Layvina Kurzawę, który miał trafić do Chelsea.
PSG chciał się go pozbyć. Tam była opcja Chelsea, wiem, że była chyba opcja Lazio. Jakaś inna opcja była, no Kurzawa oficjalnie został w drużynie Paryża. Prawdopodobnie latem odejdzie, ale to raczej będzie klub właśnie typu Lazio, czyli taki średniak. No i tutaj jeszcze znów odnośnie Lazio. Kepa Arrizabalaga do drużyny właśnie z Lazio, <clears throat> z Chelsea. I tak, ten transfer ja pokazywałem, zastanawiałem się, jak go omówić. Tak, Kepa jako piłkarz, który był najdroższym bramkarzem na świecie. No nie sprawdził się w Chelsea jako bramkarz pierwszy. I opcja Lazio byłaby, myślę, że nawet <coughs> ok, ale nie wiem, czy opcja do Włoch, w sensie zmiany znowu jakiegoś takiego kierunku byłoby dla niego dobre, w sensie zmiana z kolei kraju. Myślę, że Kepa powinien ewentualnie wrócić do Hiszpanii na ratowanie kariery, tam by się odnalazł, myślę, bardziej lepiej niż w Lazio. Chociaż nie mówię, że Lazio to byłby jakiś zły kierunek dla niego, po prostu w Hiszpanii byłoby mu po prostu prościej. I tu jeszcze Andy Carroll z transferem do Burnley. Oczywiście ten transfer nie wziął, ponieważ Andy trafił do West Bromwich Albion. I kolejny post. 3 tygodnie temu. Roberto Firmino do Barcelony. Powiem tak, ja bym był za tym transferem, gdyby nie to, że no, wydaje mi się, że Firmino jest takim troszeczkę już żołnierzem Kloppa i nie wiem, czy Klopp by chciał go tak puszczać, zwłaszcza do klubu, który nie mógłby zaoferować dobrych pieniędzy w tym okienku. No i wiecie, no różnie by to wyszło. Dlatego ja byłbym <coughs> takim transferem, tylko nie wiem, żeby do niego doszło. Christian Eriksen do Brentford, to wiemy, że się wydarzyło. Ten transfer został potwierdzony. Dusan Vlahović do Arsenalu, to była bardzo duża interpretacja, żeby Serb trafił do Arsenalu. Tam chyba było wszystko dogadane, tylko Serb się nie zgodził. I oficjalnie raczej się na razie nie zgodzi, ponieważ trafił Serb do Juventusu. I tutaj kolejny transfer Juventusu, który może się wydarzyć, mógł się wydarzyć zimą, ale wydarzy się prawdopodobnie latem. A dlaczego? Nicolo Zaniolo z Romy do Juventusu. Szczerze nie wiem, czy ten transfer by mu pomógł w karierze, ponieważ Zaniolo staje się tego chyba szklanką i po prostu nie widzę go. Myślę, że <clears throat> jeżeli miałby dobry sezon w Romie, który byłby pozbawiony większych kontuzji, Dałoby radę, żeby przeniósł się do innego klubu. <coughs> Christensenowi kończy się umowa, tam walczą o niego trzy kluby, z tego co wiem, Bayern, Barcelona i BVB. To prawda, BVB już zakontraktował Süle, więc myślałem, że oni odpadają, więc Bayern i Barcelona o niego najbardziej walczą, ale no ja bym był bardziej radził, nie wiem, który klub, która plotka byłaby bardziej prawdziwa. Coraz bardziej się mówi o tej Barcelonie, aczkolwiek szczerze nie widzę Christensena w dużym klubie teraz, że to uważam, że po Chelsea powinien pójść do klubu takiego słabego, w którym po prostu byłoby lepiej w Barcelonie. Nie wiem, jakoś go nie widzę w tej Barcelonie ani w żadnym innym dużym klubie. <clears throat> I Nicolas Tagliafico, tu mamy plotkę do Napoli, natomiast łączyło się go także wiem, że z Aston Villą, bodajże z Barceloną oczywiście. Powiem tak, no, Nico powinien odejść z Ajaxu, ponieważ no całe życie w Ajaxie mógłby spróbować się w o wiele lepszym klubie, o wiele lepszej lidze niż Liga Holenderska. Dean Henderson, tutaj chodzi o transfer z Manchester United do Southampton, ogólnie do jakiegoś słabego klubu w Premier League i ja myślę, że <clears throat> na miejscu samego Hendersona byłbym za tym, ponieważ on w tym United nie gra i potrzebuje, żeby chyba być <clears throat> bramkarzem numer 1. I Duvan Zapata do Newcastle. Tutaj nie wiem, czy by to wyszło. Myślę, że przy dobrej ofercie mogłoby to pójść, ale nie wierzę. John McGinn zastąpi do Manchester City, Manchester United w ogóle jakoś nie wierzę w ten transfer, w ogóle jakoś ten, to też mnie ominęło. W sensie inaczej, no. Nie jest to dla mnie jakiś transfer, który byłby interesujący. I tutaj Amadou Haidara z Lipska do Manchesteru. Nie znam tego typa. Wydaje mi się, że może być po prostu bot, dlatego go ludzie chcą w tym United, ale nie. Patrzymy dalej. Alvaro Morata do Barcelony. To wiemy, że się nie wydarzy już. Barcelona zakontraktowała Aubameyanga. I raczej Juventus nie chciał się pozbyć Moraty przed końcem sezonu. Michel Cuisine do Wenecji, to się wydarzyło, więc o tym nie powiem. Philippe Coutinho do Flamengo to <coughs> jakaś tam akcja była jego powrotu do ojczyzny, natomiast nie wyszło z kilku powodów. No, Coutinho chyba bardziej wolał wrócić do Anglii, gdzie dobrze sobie radzi V. To po pierwsze, a po drugie on jest chyba z tego co wiem, to on jest, mówię, bliżej do drugiego klubu we Flamengo, tylko nie wiem, jak on się nazywa.
I to tyle. Jordan Veretout z Romy do Newcastle. To myślę też by mogło wyjść. Dobry transfer. Matthias Ginter do Interu, to tutaj chodzi o to, że po prostu no, kontrakt się kończy z Borussią Mönchengladbach, prawdopodobnie go nie przedłuży, więc Inter byłaby ciekawą opcją, aczkolwiek bardziej widziałbym go chyba w Bayernie, jako zastępca Süle. <clears throat> Lucas Digne do Chelsea, bo tam był na wylocie z Evertonu przez Beniteza, co prawda to się nie wydarzyło, Digne trafił do Aston Villa, więc tyle. Milik do Juventusu to jest coś, co <clears throat> robi się powoli śmieszne, ta jego saga z transferem do Juventusu i naprawdę nie wierzę w to. Znowu plotka z Danem Hendersonem transferem do Totków, ale no nie wierzę w to za bardzo. Umtiti do Newcastle, czy Newcastle. No właśnie to się pojawia problem, ponieważ nie wiem, czy Newcastle będzie zainteresowany usługami Francuza i chyba tylko odejście z darmo Francuza jest możliwe, jakiekolwiek, gdziekolwiek. <coughs> Bo tak to nie wierzę w to ani trochę. <coughs> No i mamy Azpilicueta do Barcelony, to tak samo jak z Cezarem, znaczy jak z Christensenem kończy się kontrakt i może trafić. To jest spoko opcja, taka o wiele lepsza niż Christensen. Po prostu jakoś bardziej go wolę niż Christensena w Barcelonie. Tego nie używamy, tutaj mamy kolejne. Franck Kessie do Barcelony. Nie widzę Iworyjczyka, szczerze powiedziawszy, w jakimś klubie hiszpańskim. Widziałbym go chyba może w Anglii. Ale to też wiadomo, czy by się tam sprawdził, ponieważ to tylko niedawno. <coughs> No. Też, no nie sądzę, żeby się tam sprawdził w klubie hiszpańskim tam. Bruno Guimaraes do Newcastle. Tutaj to jest potwierdzony transfer, więc tyle. Tak samo Felipe Caicedo do Interu, to też tam było wypuszczenie to. Raul de Tomas do Arsenalu. No, w Benfice sobie nie poradził Raul, więc myślę, że w takiej lidze jak Anglia też by sobie średnio radził. Luis Diaz do Totków to się już nie spełni, ponieważ trafił do Liverpoolu. Robin Gosens do Interu to się tam spełniło. Malik Thiaw do Schalke do Milanu to by mogłoby się spełnić, niestety się nie spełniło. Tanguy Ndombele do PSG to się też nie spełniło, ponieważ Tanguy będzie wrócił do Lyonu. A skończyłem Ndombele, musiałem psa wypuścić. Sofian Amrabat do Totków.
Powiem tak, mogłoby to wyjść, ponieważ no w Tottenhamie jest wiadomo. Conte, a on lubi takie piłkarzy, którzy nie do końca wyszło. I Donny van de Beek do Crystal Palace. Chodziło ogólnie o jakieś wypożyczenie Holendra z <clears throat> United, więc trafił on do Evertonu już oficjalnie, a tutaj do Crystal Palace była opcja. Tutaj była opcja <clears throat> właśnie tymi trzema transferami Barcy, czyli Christensen, Azpilicueta i Morata. Myślę, że Azpilicueta i Christensen podpiszą, z czego z Azpilicuetą się cieszę, z Christensenem średnio, a Morata nie wiem. Szczerze nie wiem. Okej, dalej. Eden Hazard do West Hamu, tu ogólnie jakieś odejście do Ligi Angielskiej, powrót do Anglii dla Belga, któremu w Hiszpanii no, się to roboty nie powodzi, coraz bardziej chcą go wyrzucić, więc dla mnie spoko opcja. Kessie tym razem do Totków, to jest myślę, że bardziej <clears throat> realny transfer niż do Barcelony czy do Realu. Eriksen do Brentford już było. Julian Alvarez to też się spełniło. Młody Argentyńczyk trafił do City, tylko że został wypożyczony do River Plate. Leno do Newcastle. Szczerze nie sądzę, żeby Newcastle chciał go sprowadzać. Myślę, że są inni zawodnicy, których mogliby kupić. Aubameyang do Al Nassr to się nie spełni na razie do tej pory, ponieważ Obama trafił do Barcelony. Lingard do Newcastle. To myślę, że mogłoby się spełnić ewentualnie latem, ponieważ teraz nie chcieli się go Manchester pozbyć, ponieważ przez aferę z Greenwoodem <clears throat> musieli go zatrzymać i zostawili go. Mario Balotelli do Newcastle. Tutaj w to bym w ogóle nie wierzył, że <clears throat> jego kolejna przygoda w Anglii miała miejsce, zwłaszcza po przygodzie w Turcji. Aleksander Isak do Barcelony. Szczerze chciałbym, tylko nie wiem, czy byłby to realny transfer przy jakichś tam kosztach finansowych. Mingueza do Walencji, tak proszę, niech odejdzie, mam go, nie chcę go po prostu. Zakaria do Juventusu to się tam potwierdziło i chyba ostatnia już <clears throat> tego typu post, który mam. Dembele do PSG. Dembele do końca sezonu raczej zostanie i po prostu latem gdzieś odejdzie.
Zakaria został potwierdzony do Juventusu, tak samo Van de Beek wypożyczony do Evertonu. To samo z Kulusevskim Totków, Koundé do Chelsea, to jest taki ostatni już transfer. No tutaj akurat myślę, że byłaby to dobra opcja, ponieważ Chelsea potrzebuje chyba obrońcy, chciałby sprawdzić obrońcę i myślę, że Koundé się do tego idealnie nadawał. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o to. Przepraszam za kaszel, przepraszam za psa, ale no <clears throat> po prostu tak jest i tyle. Dzięki za obejrzenie, dajcie znać, która plotka wam się najbardziej podoba, kogo byście chcieli zobaczyć w danym klubie. Ja się z wami żegnam, elo.